Cześć! Za chwilę przeprowadzimy eksperyment polegający na sprawdzeniu, jak magazynowanie jabłek wpływa na jakość ich skórki, a co za tym idzie, atrakcyjność dla konsumenta. Zaczynamy. Jabłko umieszczamy na teksturometrze wyposażonym w penetrometr o średnicy 5 mm. Eksperyment polega na przebiciu jego skórki, aby sprawdzić, jak ono jest atrakcyjne dla konsumenta. W widocznym tutaj programie tworzy się wykres zależności siły nacisku na jabłko od dystansu, jaki pokonuje penetrometr. Penetrometr z prędkością 1 mm na sekundę zbliża się do jabłka, aby sprawdzić, kiedy pęknie skórka. I mamy pęknięcie skórki. Jak widzicie, skórka już nie jest jędrna, to znaczy, że jabłko leżało niekoniecznie w dobrych warunkach magazynowych. Siła do przebicia jego skórki wynosiła około 18 N. Sprawdzimy teraz siłę przebicia dla drugiego jabłka, które, jak widać, ma bardziej jędrną skórkę. Siła przebicia dla tego jabłka to około 40 N, co oznacza, że dla konsumenta będzie bardziej atrakcyjne i chrupkie. Wynikiem naszego superkrótkiego eksperymentu są dwa wykresy. Czarny od jabłka pierwszego oraz niebieski od drugiego, bardziej jędrnego jabłka. Widać, że skórka w nim pękła od razu, natomiast w tym mniej jędrnym jabłku, kiedy osiągnęła maksymalną siłę, się rozciągała.